Witajcie, nazywam się Paulina. Jestem kucharzem i dietetykiem. Z gastronomią jestem związana od około dziesięciu lat. Pracowałam w restauracjach o różnym poziomie i o różnym stopniu trudności oraz wymagań. Jako dietetyk pracuję trzy lata. Mam swoją firmę dietetyczną, którą znajdziecie pod hasłem Pani Kucharowa. W tych filmikach na tym kanale chciałabym Wam pokazać, że gotować może każdy, że gotowanie i to te zdrowe gotowanie wcale nie jest takie trudne i pracochłonne, a przede wszystkim danie, które z pozoru wygląda na bardzo takie no błahe, proste, jeżeli je podamy w odpowiedni sposób, może być daniem, które będzie cieszyło nie tylko kubki smakowe, ale również oko i będzie wyglądało jak z drogiej restauracji. Prezentować są to potrawy stricte mojego autorstwa. Będziecie mieć tam również podane wartości odżywcze danej potrawy w porcji, czy w porcjach, w zależności od tego, co będziemy gotować. Będę starała się również w sposób taki prosty i przystępny opowiadać Wam o produkcie, z którego będziemy korzystać, dlaczego jest to fajny produkt i co możemy w nim znaleźć wartościowego pod względem dietetycznym. Także zapraszam do oglądania i mam nadzieję, że będzie się Wam podobało. Jestem również otwarta na Wasze sugestie, ponieważ ten kanał jest dla Was i chcę, żebyście z tego wyciągnęli jak najwięcej.